Żyjemy w czasach, gdy wiele osób boryka się z chorobami i cierpieniem, zarówno fizycznym, jak i emocjonalnym. Z każdym dniem ciężar tych chorób wydaje się rosnąć, niosąc ze sobą ból, strach i niepewność. Ale pośród tej ciemności nie jesteśmy sami. Bóg w swojej nieskończonej dobroci ofiarowuje nam uzdrowienie i ulgę za wstawiennictwem Matki Bożej z Lourdes, Matki, która współczuje naszym cierpieniom i prowadzi nas ku Bożemu miłosierdziu. Zjednoczmy się dziś w pełnej mocy modlitwie, prosząc o pilne uzdrowienie ze wszystkich chorób, które nas dotykają. Potężna modlitwa do Matki Bożej z Lourdes o pilne uzdrowienie. O Matko Boża z Lourdes, Matko Najświętsza, która objawiłaś się pokornej Bernadetcie w jaskini Massabielle, niosąc orędzie nadziei i uzdrowienia, zwracamy się do Ciebie z wiarą i ufnością. Wiemy, że jesteś źródłem wszelkich łask i że Twoje serce jest zawsze otwarte na nasze prośby. Matko Miłosierdzia, spójrz na nas, Twoich synów i córki, cierpiących z powodu bólu, choroby i cierpienia. Wstawiaj się za nami u Twojego Syna Jezusa Chrystusa, boskiego lekarza, aby obdarzył nas uzdrowieniem, którego tak bardzo potrzebujemy. Jakakolwiek choroba nas dręczy, czy to ciała, umysłu czy duszy, prosimy Cię, abyś swoją macierzyńską miłością uwolnił nas od wszelkiego bólu i przywrócił nam zdrowie. Matkę Bożą z Lourdes, która dokonałaś tak wielu cudów uzdrawiania, prosimy Cię, dotknij nas swoim płaszczem światła i oczyść nas od wszelkich chorób. Uwalnia nas od udręki, strachu i beznadziei oraz daje siłę do pokonania wyzwań, jakie stawia przed nami choroba. Obyśmy w Twojej obecności odnaleźli pokój, pocieszenie i pewność, że Bóg jest zawsze przy nas. Matko łaskawa, prowadź lekarzy, pielęgniarki i wszystkich, którzy opiekują się chorymi, aby byli narzędziami łaski Bożej i nosicielami nadziei. Daj im mądrość, cierpliwość i współczucie, aby traktowali cierpiących z troską i szacunkiem. Niech za Twoim wstawiennictwem medycyna zostanie pobłogosławiona odkryciami, które przynoszą uzdrowienie i ulgę w chorobach, które dziś stanowią dla nas wyzwanie. Prosimy Cię, Dziewico z Lourdes, o odnowienie nie tylko naszych ciał, ale i ducha. Uzdrawia rany grzechu, wzmacnia wiarę i odnawia miłość do Boga i bliźnich. Niech z uzdrowionymi sercami i odnowionymi duszami będziemy mogli być świadkami cudów Twojego wstawiennictwa i wielbić Boga za Jego nieskończoną dobroć. Matka Boża z Lourdes, schronienie chorych, umacnia nas w naszych słabościach i daje nam łaskę, abyśmy ze spokojem przyjmowali wolę Bożą. Obyśmy, podobnie jak Ty, powiedzieli tak planowi Bożemu, zawsze ufając Bożej miłości i miłosierdziu. O droga Matko, Tobie poświęcamy wszystkie nasze bóle, zmartwienia i nadzieje. Składamy życie nasze i wszystkich, których kochamy w Twoje ręce, pewni, że Twoje wstawiennictwo może przynieść pilne uzdrowienie, którego tak rozpaczliwie potrzebujemy. Niech za Twoim potężnym wstawiennictwem doświadczymy pełni zdrowia i pokoju, który pochodzi od Boga. Dziękujemy, że przyłączyłeś się do nas w tej pełnej mocy modlitwie. Niech Matka Boża z Lourdes oręduje za Tobą i za wszystkimi, którzy pilnie szukają uzdrowienia.
Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej modlitw i przesłaniów wiary. Niech Bóg obdarzy Ciebie i Twoją rodzinę zdrowiem, pokojem i nadzieją. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia w kolejnym filmie.